Jakiś czas temu w nowej aktualizacji Minecraft jeden dwadzieścia jeden został dodany nowy blok, który nazywa się skalibrowany sculk sensor. Skoro tu jesteś, to pewnie dlatego, że nie wiesz, jak go używać. Jest to ulepszona i bardziej zaawansowana wersja poprzedniego sculk sensora, który działał na bardzo prostej zasadzie. Wystarczyło go postawić na ziemi, podpiąć redstone i on go zasilał w momencie, kiedy słyszał jakieś dźwięki i wyczuwał wibracje, z małymi wyjątkami. Na przykład wszystko, co poruszało się po wełnie, która to tłumiła te wibracje. Nowy sculk sensor za to jest ulepszony, posiada on aż szesnaście kratek zasięgu, z takiej odległości wyczuwa wibracje i można go skalibrować na konkretne częstotliwości, tak by wykrywał stawianie bloków, ale nie wykrywał niszczenia bloków. Jak zatem skalibrować go na odpowiednie ustawienia? A do tego potrzebujemy wiedzieć, jaką częstotliwość dają konkretne dźwięki i wibracje. Na poziomie pierwszym mamy ruch gracza lub ruch jakiegoś moba. Na poziomie drugim mamy lądowanie, czyli zeskoczenie z jakiejś wysokości lub wylądowanie elytrą. Na poziomie trzecim interakcja z przedmiotami, takimi jak róg. Czwarty poziom to szybowanie elytrą, co daje nam wspaniałe możliwości na zrobienie alarmu antywłamaniowego. Testowałem, działa. Na poziomie piątym zakładanie zbroi, na poziomie szóstym interakcja z mobami, na przykład rozmnażanie krów i innych zwierząt. Poziom siódmy aktywuje się po otrzymaniu obrażeń od gracza lub jakiegoś moba. Na ósmym poziomie wibracji sculk sensor wykryje nam jedzenie oraz picie. Na dziewiątym poziomie wibracje wykryją nam zamykanie bloków takich jak skrzynia, drzwi lub nawet odciśnięcie przycisku. Natomiast na poziomie dziesiątym jest dokładnie na odwrót, ponieważ sculk sensor wykrywa nam aktywację bloków, czyli otwieranie drzwi, wciskanie guzika, półpłytka naciskowa i inne. Poziom jedenasty to zmiany w blokach. Użycie stołu alchemicznego lub dodanie jedzonka do ogniska. Działa również na użycie motyki. Dwunasty poziom to niszczenie wszelkich bloków, a kolejny trzynasty to stawianie bloków. I tutaj warto zaznaczyć jedną rzecz, nie działa to na przedmioty wełniane, ponieważ wełna tłumi nam wszelkie wibracje. Czternasty, przedostatni poziom to pojawienie się jakiegoś moba lub gracza, na przykład w spawnerze pająków, a ostatni piętnasty poziom wykrywania wibracji jest to śmierć moba, gracza albo eksplozja. Oczywiście nie wymieniłem wszystkich dźwiękotwórczych przedmiotów i mechanik, ponieważ jest ich zbyt dużo. W zasadzie śmiało by można powiedzieć, że jest to taki game changer, ale domyślam się, że minie trochę czasu, zanim gracze domyślą się, jak go używać, ponieważ nie jest on taki prosty w skalibrowaniu. Jak to zrobić? Żeby skalibrować sculk sensor, przede wszystkim musimy go zdobyć. Naturalnie pojawiają się w okolicy Ancient City, czyli podziemnego miasta, ale możemy znaleźć je też w jaskiniach na biomie Deep Dark. Oczywiście można je również wyhodować, sposobów jest wiele, zatem kiedy zdobędziemy zwykły sculk sensor, musimy ulepszyć go do tego ametystowego. Receptura craftingowa wygląda w następujący sposób.
Odłamek ametystu zdobyć możemy w tych oto geodach. Po postawieniu prezentuje się oto w ten sposób. Jak widać, z jednej strony posiada takie ametystowe zakończenie, do którego doprowadzamy sygnał wyznaczający, z jaką siłą sculk sensor ma wykrywać drgania. Tak jak wspomniałem, od poprzedniego różni się on zasięgiem, ale i nie tylko, ponieważ ulepszona wersja wysyła jednosekundowe sygnały. Sposobów na kalibrację sculk sensora jest naprawdę wiele. Przedstawię Wam moim zdaniem najprostszy z nich. Do tego potrzebujemy repeater oraz pulpit, w którym to umieszczamy książkę z piętnastoma różnymi stronami. Każda kolejna strona daje różną siłę sygnału. Jeśli chcemy więc, by nasz sculk sensor nie wykrywał konkretnych częstotliwości, takich jak stawiania i niszczenia bloków, ale chcemy, by wykrywał pojawienie się gracza lub śmierć jakiegoś moba, możemy ustawić go na maksymalny piętnasty poziom. Wykrywa on tylko te konkretne rzeczy, a wszystkie z mniejszym numerem na liście nie będzie rejestrował. Dla przykładu, jeśli obok sensora postawimy czerwony blok redstone'a i damy mu maksymalne zasilanie, nie będzie on wówczas wykrywał żadnego dźwięku oprócz śmierci jakiegoś moba. Dodatkowo ciekawą opcją jest, ja to nazwałem transmisja sygnału. Za pomocą bloków ametystu możemy ten sygnał przekazywać w nieskończoność. Jeśli ten sculk sensor dostanie jakiś sygnał, wyśle on wiadomość do następnego, tamten do kolejnego i ten do kolejnego. W ten sposób można robić ciekawe połączenia. Chyba można nazwać to takim bezprzewodowym redstone'em. Tak więc możliwości jest naprawdę wiele. Od tworzenia różnych farm, systemów alarmowych, mnóstwa różnych redstone'owych mechanizmów. Pewnie interesuje Was, jak można w praktyce wykorzystać tę mechanikę. Jak nie trudno się domyśleć, nie jestem w stanie omówić wszystkiego w jednym filmie, ponieważ zajęłoby to mnóstwo czasu i wydaje mi się, że najlepiej będzie, kiedy omówię podstawy, a resztę stestujecie sobie sami u siebie na własnych światach. Słowem końca, bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych, standardowo coraz to lepszych odcinkach. Do widzenia.